Siema widzowie, jestem Wojto. Witam was w kolejnym odcinku, który dzisiaj jest. Subskrybujcie, lajkujcie i to wszystko. Dzisiaj będziemy opryskiwać, żeby te głupie chwasty nam tam nie rosły. No. Jeśli wam się podobają filmy, to lajkujcie, subskrybujcie. Jutro będzie Minecraft Survival już z Szymiksem, więc dobrze. Przejdziemy sobie tędy. Nie, tędy nie. Kawałek dalej. O Jezu, co ja zrobiłem? Zaraz wyłączę ten ruch drogowy. Ale dobra, da się przejść. Dobra, przejedziemy sobie tędy. Będzie szybciej. Oczywiście wszystkie pola zasiane już. O Jezu, jak to się rozkłada szybko. No, duży jest ten opryskiwacz. Mega. I lecimy. No i jak zawsze nie widać odcienia, więc trzeba na oko. Co on tak wysoko? Dobra, nie zdejmę go niżej. Jakiś długi ten opryskiwacz. Tak, żeby być pewnym. Oj, no, wiem, no to szybko to zrobimy. Oczywiście reszta pól pewnie poza odcinkiem. To wrócę na farmę i was oprowadzę. Zatankuję jeszcze pojazdy, bo ostatnio mało widzieliście naszej farmy. Oj, oj, oj. No to mamy problem. No i jeszcze to się musi... Oj. Dobra, wyjdę z tego. Chyba. Dobra, wyszłem. Wyszedłem. Tak sobie wolę zawrócić.
Lekka kraksa w tym odcineczku od samego początku. Lecimy. Dobrze. Już prawie skończyłem. Traktor sobie już tu zostawię, później go wezmę. No bo w sumie nie składam, po prostu opuszczę to i wyłączę. Dobra, o, no bo tu nie ustawiłem traktora. Podniosę to, a ja już was oprowadzę. No to ogólnie tu mamy wiatę z wszystkim, tu jest przyczepa, a tu jest na paliwko, więc sobie od razu do MTZ-cika nalejemy paliweczko. Fula. Ile tam w ogóle jeszcze jest? Bo było 3750, a tu ile jest? 120. No prawie 100 litrów zeszło. Ale w MTZ paliwo szybko schodzi. No, duże to było. Czy kombajna trzeba tankować? Nie trzeba. No widzowie, to by było na tyle z tego odcinka, więc pa.